Już niebawem, bo w dniach czwartego szóstego kwietnia po raz dziewiętnasty rusza ze stacji Chrzanów Ogólnopolski Integracyjny Festiwal Tańca i Piosenki Chrzanowska Lokomotywa Artystyczna. Rok temu świętowaliśmy pełnoletność. Jesteśmy już zatem festiwalem o bardzo długiej historii, ale nie zwalniamy tempa i szykujemy się na kolejną pełną atrakcji artystyczną podróż. W tegorocznej edycji jurorami będą niezwykłe osobowości artystyczne, między innymi Dominika Płonka, trenerka głosu, wokalistka, pedagog, prezes Stowarzyszenia Wokalistów Mix. Marcin Łazarski, wokalista, autor muzyki i tekstów, instrumentalista oraz ceniony nauczyciel śpiewu, zwycięzca Szansy na sukces. Maciej Florczyk-Gleba, tancerz, choreograf, zwycięzca oraz juror programu You Can Dance, po prostu tańcz. Dariusz Kurzeja, jeden z najwybitniejszych sędziów tańca w Polsce, posiadający liczne międzynarodowe uprawnienia, sędzia World Dance Sport Federation. Julia Adamczyk, zawodowa tancerka, finalistka ostatniej dziewiątej edycji programu You Can Dance, po prostu tańcz, związana z grupą taneczną Volt. I juror naszej najnowszej kategorii tanecznej Tańce Narodowe. Katarzyna Gać, teoretyczka tańca, choreografka, menadżerka kultury, instruktorka tańca ludowego i badaczka folkloru. Ale to nie wszystkie niespodzianki, które dla Was przygotowaliśmy.
W tegorocznej edycji czekają na Was medale dla każdego uczestnika, upominki dla instruktorów, nowe twarze jury w branży tanecznej, nowa kategoria artystyczna polskiego tańca narodowego, nowa scenografia, fotobudka trzysta sześćdziesiąt stopni i profesjonalny fotograf. Grand Prix w każdej kategorii, piosenka w wysokości siedemset, tysiąc oraz taniec dwa tysiące złotych.
Kochani wokaliści i tancerze, termin zgłoszeń na nasz festiwal upływa dziesiątego marca. Dołączcie do nas. Czekamy także na chrzanowską publiczność festiwalową. Koniecznie oznaczcie te dni w swoich kalendarzach. Proszę wsiadać, drzwi zamykać. Do zobaczenia na Chrzanowskiej Lokomotywie Artystycznej.